Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym filmie z gry Forge of Empires. Dzisiaj będziemy ogarniać miasto główne. Tu niestety pierwsza część się nie udała z tymi kowalami, bo zbierałem tam kowali, ale to, to, to mniejsza o to i tak zadanie dzienne zostało. E, ogólnie to mamy eventowo zrobione, zrobimy sobie teraz zadanie dzienne, przejdziemy też trochę, sobie trochę na świat e, poboczny. E, Teraz wybieramy sobie surowce do prostej negocjacji. Dobra, i zrobione. Bardzo prosto, nawet wszystkich prób nie zużyliśmy. Teraz sobie drugą armię zwyciężamy. Płacimy monetki. Tu sobie zmotywujemy. No nie mów się. Trudno, sąsiadów zmotywujemy. No, jak ja nienawidzę motywować znajomych sąsiadów. Zmienili się sąsiedzi, inni są. Oby, oby, Szymek. Fajnie. W końcu inni. No w sumie no to tak, dwa tygodnie byli ci sami. Bo myślę sobie, nie kojarzę ich. Igor Exes. Ich byśmy mogli atakować. Zobaczmy sobie znajomych. Dobra, nieważne. Jeszcze siedem budynków. Dobra, to dziś sobie odpuścimy ten atak, bo chciałem zrobić film z ataku. Na sąsiadów sobie odpuścimy dzisiaj. Dobra. I teraz jeszcze zaopatrzenie zdobyć. Jak prosto zdobyć zaopatrzenie, zbudować papiernię. Bardzo dużo kosztuje. Zobaczcie. Zbieram specjalną skrzynię, sztab chorążych. Fajnie, do sprzedania będzie. Naprawdę się cieszę. Zadanie dzienne zrobione, jeszcze jedno brakuje do skrzyni. Dobra, teraz helper nam nie będzie potrzebny. Dajmy sobie w arkę dziewięć punktów rozwoju. Zbierzmy sobie tawernę.
Dzisiaj mało było ogólnie na grze. Tu myślałam sobie, czy domek z Bali, ale zapytałam się bardziej doświadczonych graczy i podobno się nie opłaca go kupować. Ale trzy P R, no fajnie, fajnie. No ale cóż, tu mam też staw Nishi Goti, którego też się podobno nie opłaca. Jakiś młyn jesieni, którego też nie chce mi się. Tu mamy sztab chorążych, bo nie będziemy sprzedawać na dwie godziny. Staram się kupić czwartą i piątą. Trzeba jeszcze sprzedać osiemdziesiąt cztery przedmiotów. Niby to jest dużo, ale jak sprzedaję tak po trzy przedmioty, no bo um, ogólnie no to ja sprzedaję te wszystkie pakiety wsparcia, te palmy, te tiki-toki, nie tiki-toki, totem, totem tiki, o, totem tiki, które w evencie wygrałem niepotrzebnie. Ja, ja, ja tego nie chcę, żeby zalegało mi w inwentarzu. Chcę jak najwięcej postawić, chociaż lubię też mieć dużo w zapasie. Dobra, nieważne. osiemdziesiąt cztery przedmioty, no to jak będziemy sprzedawać tak trzy, dwie godziny, no to by niby i się udało jeszcze dwa dni to zrobić, ale to jest, no, cztery dni. O, widzicie? Za dwie godziny i zawsze jakieś monety. Teraz będzie sto tysięcy, no niestety nic nie ma ciekawego. Chciałam wam pokazać ten inwentarz, bo dzisiaj się skończyły G P C i mam kolejną drogę ku zwycięstwu. Cieszę się. Statuy honoru niestety nie ma. Tu mam dużo zestawów do ulepszajki, jak widzę. Dużo mam tu w ogóle ulepszeń, skały Sakura w inwentarzu. Oczywiście od handlarza. Jakiś zestaw piracki, zestaw celtyckiego lasu. Dużo się tego nazbierało. Można wybrać sobie. Ja to na później zostawię. Ja mam budynki, które wcześniej schowałem. Takie tam, widzicie. Miałem chyba kiedyś nawet z dziesięć stron, no ale widzicie, pozbywam się niepotrzebnych rzeczy. I całe szczęście. Zobaczę, czy się nagrywa, bo wiecie, taki zwykły poradnik, no to można nagrać i dwadzieścia razy, bo można. Wystarczy stronę od nowo odwiedzić i ono od nowa mówić, a takie typu zadanie dzienne to kolejnego takiego zadania dziennego nie będzie. Myślę, że już coś tam porobiliśmy tu. Zbierzmy sobie wikingów i przechodzimy na obiecany świat Arvahall. Będą specjalne odcinki z tego w ogóle z samego Arvahall. Już planuję taką playlistę utworzyć, ale to nie teraz. Teraz przechodzimy na najbardziej rozwinięty świat poboczny, gdzie jestem w wczesnym średniowieczu.
Tu praktycznie nic nie robię, tylko coś tam wejdę, wiecie, zbiorę dublon, jakieś dzienne wybiorę. Mamy kryjówkę łotrów. Tu mi chodzi tylko taki, można powiedzieć, poboczny serwer. Praktycznie nic oprócz codziennie wchodzę, no prawie codziennie, co dwa dni wchodzę, zbiorę zbiory. Tu nastawię na pięć godzin. Co ja robię? Na osiem godzin. Dobra, nieważne. Wyszkolimy tu jakiegoś chorążego, zobaczmy, jakie mamy wojsko. Duże. A na kontynencie gdzie tu jesteś? Słabo. Tym wojskiem nie podbijemy, raczej tym podbijemy. Ostatnią prowincję y, będę chciał. Fajnie będzie w końcu jakimś wojskiem powalczyć tej epoki. Najlepszym. I co? Na wojnę, na wojaczkę idziemy. Weźmy sobie jeszcze łotra i idziemy na wojnę. Dobra. Najpierw my idziemy, ale my nie będziemy tacy głupi, my pójdziemy na ostrzał. Się zatrzymamy chwilę. A my katapultami wykończymy ich. Potem łuczników. Ło! Patrzcie, łotr idzie na pierwszy ogień. Koń się wycofuje. Oba konie. Dobra, teraz będzie się toczyć prawdziwa bitwa. Dobra, musimy zniszczyć tą katapultę. Dobić łucznika. Oddać im. I ten koń też. Koń ledwo żyje.
Zginął jeden łotr, jedna ciężka kawaleria, pół katapulty jest ranna i pół tego jest ranny. Nie wiem, czy bot lepiej by zagrał, ale przynajmniej udało się nam podbić jakąś prowincję. Rozszerzmy teren sobie. Dojdzie na kolejne budynki eventowe. Jakiś tu, no. Sobie jakiś pomost rybacki zbudujemy w sumie. Nie zmieści się. Sobie zbudujemy kozią farmę. Kozy będziemy hodować przynajmniej. Tu łotrę sobie wyszkolimy, bo nam zginął. Zakręcimy sobie kołem. A. Tak mi nie zależy na tej willi, tak. Premię fajnie. Zużyjemy dzisiaj te premie, żeby więcej zebrać. Mamy pakiet ulepszenia kryjówki piratów, fajnie. Szkoda, że nie mamy samej kryjówki. Nie chce mi się dalej robić tego eventu. Użyjmy sobie wszystkie premie. Co mi tam? Przynajmniej mamy sto procent więcej zaopatrzenia. Zbierzmy sobie to. Słoń jakiś pływa. Dużo śmieci. Fajnie. No ale niestety to będzie na dzisiaj koniec. No bo nie, no bo nie chce mi się dalej siedzieć na tym świecie i także prawie na nim nie gram. E, dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zapraszam oczywiście naturalnie na e, kolejne. Mówi Kamil, cześć.